These wolves
Witam Was bardzo serdecznie. Za oknem już jesień, dlatego zbliża się kolejny miesiąc, październik. I warto by było się dowiedzieć, jakie gry wychodzą w październiku. Pierwsza z nich będzie to Ghost Recon. Jest to gra, która wyjdzie 4 października, więc od razu na początku miesiąca. Jest to bardzo fajna strzelanka. Będzie wypasiona technologia, jak można zauważyć w zapowiedziach. Będziemy mogli wcielić się w rolę żołnierzy bardzo dobrze wyposażonych. No i cel, jak zawsze w tego typu strzelankach, zabić wroga, wyeliminować go. Będzie się działo. Najważniejsze, co możemy zaobserwować w Breakpoincie, to system ran i kontuzji, czy wybór kwestii w dialogach. I strzelanka ta jest w otwartym świecie tutaj, dlatego będziemy mieć dużo większy wpływ na losy naszego bohatera. No i nie będą już nam towarzyszyć osoby kierowane przez komputer. Grid jest to gra, która wychodzi 11 października, więc również na początku miesiąca. Będziemy mogli wcielić się w rolę kierowcy rajdowego, co najlepsze, będziemy mogli ścigać się różnymi typami pojazdów, od wyścigówek, WRC, po samochody turystyczne, muscle cary. No i parę nowych rozwiązań, dlatego dla fanów czterech kółek pokazania, kto ma mocniejszą maszynę, będzie to na pewno ciekawe rozwiązanie i ciekawy tytuł, który będzie warto pograć.
Trine 4 wychodzi 8 października. Jest to czwarta odsłona popularnego cyklu gier logiczno-platformowych. Jest ukazana z boku, mamy zamkowe ruiny, nawiedzone grobowce, gęste lasy oraz inne baśniowe lokacje, które przemierzamy podczas zabawy. Obfitują one w liczne pułapki i przeszkody terenowe. By sprostać tym wszystkim wyzwaniom, musimy robić użytek z indywidualnych umiejętności każdego z heroesów. Najważniejsze, że można bawić się zarówno samotnie, jak i w towarzystwie maksymalnie trójki graczy. Call of Duty Modern Warfare, gra wychodzi 25 października.
Because of this poison, my people have
Mieliśmy przyjemność testować tą grę na streamie. Bardzo ładna grafika, ciekawe rozwiązania, dodatkowe uzbrojenie. Można wybierać naloty z powietrza, można latać helikopterem, wozy bojowe, dużo sprzętu do wyboru, różne postacie od specnazu i innych służb specjalnych.
The invaders of my country and my guard for human life. We live like this every day. Any further complications in 1 hour.
No powiem szczerze, że jak ktoś lubi tego typu strzelanki, na pewno będzie miał co robić. Podobno mają również wprowadzić dosyć ciekawą kampanię.
Save yourself, daughter.
Jestem tutaj
Join us.
I lead soldiers.
bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało.
You train killers.
But we are all killers here, no?
Pamiętajcie, że palenie po lasach zabija, bo wrogowie mogą mieć noktowizor i bardzo szybko dowiedzą się, że właśnie na nich polujemy.
Wondering what's going on, eh? One question first. Are you feeling anything that can be construed as explosive cell death? No? Wonderful. Let's get started.
The Outer Worlds. Gra wychodzi 25 października, pod koniec miesiąca. Gra, na którą czekam najbardziej, bo jest to RPG. Coś podobnego, wszyscy porównują tą grę bardzo często do Fallouta. No jest tu bardzo wiele różnych powiązań. No bardzo, bardzo podobna ta gra jest. Wiele osób niestety obawia się systemu walki. Podobno otwarty świat ma być bardzo ciekawy, bardzo dopracowany, wiele misji, różnych rozwiązań, przy czym podobno co do systemu walki nie do końca jest on dopracowany. No i wiele osób ma pewne obawy, że nie będzie to zbytnio emocjonująca walka ze względu na to, że bez względu na to, jaką bronią dysponujemy, damage wygląda podobnie, no i nie jest to zbytnio ciekawe. No nie wiem. Bardzo dziękuję, że oglądacie moje filmy. Zostawcie łapkę dla zasięgu, żeby inni także mogli dowiedzieć się, jakie nowe tytuły w przyszłym miesiącu, a ja z chęcią nagram kolejny odcinek.